Witam wszystkich bardzo serdecznie. Sobota, 21 listopad 2020. Dzisiaj troszeczkę na luźno, ale jeszcze dodam coś właśnie do tej ostatniej akcji z Kowytu. Słuchajcie, troszeczkę może o tych naszej kulturze muzycznej, co nie? Ostatnio te wszystkie tak zwane dramy muzyków w związku z ich kasą. Tam podobno jedni dostali, drudzy nie dostali, do końca nie wiem, ale z tego co wiem, to niektórzy wyrwali niezłą kasę. No cóż, powiem tylko tak, można tylko pozazdrościć, co, że się nie jest artystą. A my youtuberzy, ostatnio zażartowałem, że nas youtuberów pominęli. Ależ miałem, nie na YouTubie, tylko na fejsie miałem z gościem. Gość nie mógł tego przeżyć, że ja się upominam o kasę. Nie zrozumiał po prostu żartu z mojej strony. Ale dobra, pominę to. Jedziemy dalej. Słuchajcie, słynna akcja z liderem zespołu Bayer i tak dalej. No większej przysługi nie mógł zrobić Kazikowi, powiem szczerze. Kilkanaście sekund jego wypowiedzi spowodowało milionowe zyski u Kazika. Nie wiem, może przesadzam oczywiście milionowe, ale to jest reklama za 1 000 000 złotych. To jest to, jak ktoś po prostu <clears throat> więc szybciej gada niż myśli. I tutaj te jego kilkanaście sekund to było warte 1 000 000 złotych. Powiem wam, wiele zespołów życzyłoby sobie takiej krytyki. Wiele. Wiele młodych, starych, wielu to starych tych, może nawet, bo Kazika nie zależy, ale wielu cwelobrytów by bardzo sobie życzyło <laughs> właśnie takiej krytyki. A jeszcze bardziej ostrej, bo to przyniosłoby im określone profity. To by było na tyle. Ja już na temat pana Kazika to się wypowiedziałem, bo ja uznaję jego zespół no, za jeden z lepszych zespołów, powiem szczerze. Tak, no muszę przyznać, że to odsłuchałem. Tak, świetne kawałki, to dodatkowo to jest zespół, który potrafił się wstrzelić ze swoją krytyką muzyczną w dany okres czasu. Jeżeli były czasy upadku tej komuny, później tych bałaganu, on dopasował się do tematu. Ale dzisiaj ja go krytykuję. Na przykład jego utwór słynny niby krytykujący prezesa. Jaki teledysk? Tam się nie możesz nawet domyślić. Wielu powie, o przecież wiadomo o kogo chodzi. Nie wiadomo o kogo chodzi, trzeba było go pokazać. Już taki telika, oczywiście tu piosenka, bajerku, to wszystko, twój ból i tak dalej. Ja to bardzo dobrze, ja to według mnie bardzo dobrze mówiłem. Ale już teledysk był tak stonowany, żeby tylko panu prezesowi tam za bardzo nie zaszkodzić.
Zmienił się Kazik, powiem szczerze. To nie jest to. Jak potrafił pojechać, ja mówiłem w swoim filmie, jak potrafił pojechać <clears throat> po kwasie, jakiś świetny teledysk, świetna piosenka, świetny teledysk. No, a tutaj cieniutko. Dam się na spokój, nie będę go już dalej reklamował. <laughs> Co, ale jeszcze może moje zdanie na ten temat. Słuchajcie, no nie, bo on nie weźmie. No dobrze, gościu, ale to ty jesteś jeden na scenie, to tylko ty samolubstwo. Teraz ktoś powie, no ale co ty przecież, kurczę, on im się należy i tak dalej. Tu nie chodzi, że im się należy, czy nie należy. Ja tak bym zrobił jak na zachodzie, jest maksymalna jakaś tam kwota ustalona, nie obchodzi mnie. Czy ty jesteś artystą milionowym, tam masz miliony na skoncie, czy ty tam jesteś mniejszym, ale też artystą, który funkcjonuje, odprowadza wszystkie podatki. I teraz do czego zmierzam? Słuchajcie, tysiące ludzi żyją z obsługi tych zespołów. Z obsługi, ktoś musi te sceny ustawiać i tak dalej, i tak dalej. Jak ktoś się trochę tym interesuje, to wie. Łącznie od gościa, który musi to sceny też pozamiatać. To o nich chodzi. Mnie nie chodzi nawet o tych... I tu nie chodzi mi wcale o to, bo ja uważam, że w ogóle to nie powinno być żadnych danin. Tylko normalnie powinno być to na zasadzie pracy. Ale dobra, wystarczy o nim. Powiem o drugiej kobitce, Edyta. No kurczę, powiem tak, Edytę to ja traktuję, ja wolę jej słuchać, jej muzyki, niż jej, do tej pory. A autentycznie, to co ja nie deprecjonuję artystów, bo czasami jest to zwykły cham, ale potrafi śpiewać. No potrafi świetnie zaśpiewać. Jest taki pajac, który świetnie za czasów jeszcze PRL-u świetnie śpiewał, ale osobiście to cham. <laughs> Ale jego kawałki są dobre. Ja nie mogę powiedzieć, że jego twórczość, ja nie lubię go, to już nie jego... No nie, no ma dobre kawałki, to samo tutaj. Jeżeli chodzi o Edytę, ja nie nazywam jej chamem, po prostu ja <laughs> nie lubię, nie, jakoś nie darzyłem ją wielką sympatią. Natomiast uznawałem jej mu twórczość. I teraz, proszę bardzo, zaskoczyła mnie. Zaskoczyła mnie jako jedna z nielicznych. To tak samo jak my tutaj na YouTubie. Jesteśmy nieliczną grupą. Jesteśmy nieliczną grupą. Ja i wy, moi widzowie, ja was traktuję jako ludzi intelekt. Nieważne, że może ktoś nie skończył żadnej szkoły, to nie jest istotne. Takie życie. Ale macie intelekt w głowie. Tak samo jak ja. Nieistotne, że nie mamy tytułów doktorskich, profesorskich, ale rozumiemy ten świat. I zobaczcie, <clears throat> tak patrzę na tą Elitę i na nią się rzucili wszyscy. Rzucili się, że ona mówi prawdę, bo to jest problem, że ona mówi prawdę, wiecie. To nie, że ona coś tam zabajerzyła, <clears throat> że skowytu nie ma. Ona mówi prawdę, że go nie ma i tyle. Nie będzie tu ciemnoty jej nikt wciskał. Powiem wam taka jeszcze analogia. Słuchajcie, Edyta to jest cyganiocha. Oczywiście w dobrym <laughs> słowie, w dobrym kontekście. To jest cyganka. I to nie, że to jest Polska cyganka, to jest Polka, oczywiście stuprocentowa Polka, tylko stuprocentowa też cyganka. To nie jest, że ojciec był Polak, matka, ona pochodzi z rodziny czystej cygańskiej i ona jest cyganką, ma talent muzyczny. I takiej cygance ciemnoty to też ciężko wcisnąć. Inteligentnej w dodatku, bo wbrew pozorom to jest inteligentna cyganiocha. I ona nie pozwoliła sobie ciemnoty. Wy sobie możecie między sobą ciemnotę wciskać, ale mnie cygance to możecie, mnie nie ocyganicie. I dlatego widzicie, <clears throat> mówi to, co mówi. Dziwne, że jej jeszcze nie wywalili z tego programu, bo ona cały czas jest w tym programie, tak? Rządowym. No ale podoba mi się dziewucha, znaczy podoba mi się <clears throat> jej właśnie podejście do sprawy. Nie bajeruje, mówi tak jak jest. No i to by było tyle na temat właśnie. Jeszcze jest wielu... Aha, jeszcze tutaj jedna rzecz. Też tutaj ostatnio przerzucam kanały, no i tam jakaś kultura, coś tam i jak... Właśnie on zdenerwował mnie. Gość... Aha, to jeszcze nie to. Bo to jeszcze tam jakiś, jaki on jest kulturalny, a to jakie głupoty mówi, tylko o, przełączyłem. Jeszcze mi się przypomniało. Obejrzałem właśnie wczoraj program, to chyba sprzed paru dni, u pana... Jak on jest? C i tak dalej. Z Iwanem, jak on tam jest? Ten Iwan... Delfi? <laughs> Nie, dobra, nieważne. Ten co z Pola. Też. Świetna wypowiedź, polecam. On mówi jasno, też facet konkretny. Widzi też problem, jaki jest właśnie wśród prawdziwych artystów. Problem pracy, ale on widzi coś więcej. On widzi problem intelektu. Że to są idioci. Tylu artystów w Polsce różnego kalibru i kategorii, a żaden z nich nie potrafi stanąć w prawdzie. Wszyscy idą tak jakby hołota, po prostu bydło. Idźcie tą ścieżką na lewo, na prawo, na lewo, na prawo, do gazu i tak. I oni idą, to są artyści. I on powiedział, że on jest zaskoczony, że ludzie, którzy mają już dorobek kulturalny, dorobek w różnych dziedzinach, nawet mówił o aktorach, naprawdę, i w tym momencie nie tylko, że się nie sprawdzili, to się jeszcze skompromitowali i kompromitują. I on to bardzo dobrze opowiedział. Podobało mi się, bo on powiedział, to jest kompromitacja. On nie myślał, że Polacy tak łatwo, tak się po prostu idiocą, szmacą się, biorąc nawet udział w prorządowych, tych fałszywych reklamach, gdzie tam jest, wymienił nazwisko, kto, co i jak, ale powiem tak, że Podobała mi się jego wypowiedź. Aż musiałem jego kawałków, wiecie, posłuchać tych jego piosenek. Po prostu. Bo nie słyszałem o nich, ale nie słuchałem ich. Musiałem was przesłuchać. No, niezłe kawałki, powiem szczerze. Jak dla kogo. Natomiast zwracam uwagę, no ale on dobrze ocenił. To są artyści, to jest klasa, która się ma za jakąś elitę. To też jest gnój. To też jest, ja już mówię o nich, to jest gnój. Ilu artystów poza Edytą miało odwagę w tym kraju? No ilu? Na palcach jednej ręki możemy ich policzyć, czy dwóch. Aktorzy kompromitują się, robią z siebie idiotów. To jeszcze ja omawiałem, to dobra, żeby nie przedłużać, wam czasu nie zabierać. Miłego dnia życzę, dzisiaj sobota, na razie.